Konserwacja iRobota Roomba seria pięćset. Opróżnianie pojemnika na brud. Pamiętaj o opróżnianiu pojemnika na brud po każdym sprzątaniu. Wyciągnij pojemnik na brud, naciskając przycisk zwalniający. Wysyp zawartość pojemnika głównego oraz pojemnika na kurz. Zamontuj opróżniony zbiornik. Czyszczenie wirującej szczotki bocznej. Za pomocą śrubokręta krzyżakowego odkręć śrubkę mocującą trójramienną szczotkę boczną. Wyjmij szczotkę, pociągając za jej ramię. Oczyść spód szczotki z zanieczyszczeń. Oczyść ośkę silnika. Nałóż szczotkę. Szczotka będzie prawidłowo umiejscowiona, gdy usłyszysz charakterystyczne kliknięcie. Nie zapomnij o przykręceniu śrubki. Czyszczenie kółka przedniego. Aby oczyścić przednie koło, zdecydowanym ruchem wyciągnij koło z podstawą. Wyciągnij koło z podstawy i oczyść dokładnie podstawę z zanieczyszczeń. Wypchnij oś z kółka, aby dokładnie je oczyścić. Oczyść otwór wewnątrz koła. Wyczyść brud oraz włosy nawinięte na oś. Zamontuj oś w kole, a koło w podstawie. Dokładnie usuń brud z wnętrza otworu pod podstawą, gdyż znajdują się tam czujniki. Wyczyszczony moduł zamontuj w robocie. Czyszczenie modułu głowicy i szczotek. Otwórz osłonę szczotek i wyjmij je. Suchą ściereczką przetrzyj czujnik wykrywania brudu. Następnie sprawdź czystość gniazd napędowych szczotek. Aby wyczyścić szczotki głowicy czyszczącej, zdejmujemy osłony szczotek i łożyska. Szczotkę z włosia wyczyść przy użyciu narzędzia płaskiego lub okrągłego.
Szczotkę gumową wyczyść przy pomocy narzędzia uniwersalnego płaskiego. Możesz przetrzeć gumową szczotkę wilgotną szmatką w celu usunięcia wszelkich zabrudzeń. Wyczyszczone szczotki umieść na miejscu i zamknij moduł głowicy czyszczącej. Pamiętaj, aby na bieżąco kontrolować stan łożysk i szczotek. Czyszczenie czujników i styków ładowania. Za pomocą suchej ściereczki wytrzyj wszystkie czujniki znajdujące się na spodzie urządzenia oraz przedni zderzak. Następnie również na sucho oczyść styki ładowania. I gotowe.